Hej kochani, witajcie na moim kanale. W tym filmiku chciałabym powiedzieć Wam o porowatości włosów. Wyróżniamy trzy rodzaje. Włosy niskoporowate, włosy średnioporowate i włosy wysokoporowate. No ale w sumie to po co to komu jest potrzebne i tak naprawdę jaki Wy możecie mieć typ włosa? Jeśli jesteście zainteresowani, to Was bardzo zapraszam. Kochani, no więc po co określać tą całą porowatość? Czy to w ogóle ma jakiś sens? Ja pamiętam, kiedy ja zaczynałam taką świadomą pielęgnację, mając włosy farbowane na jasny blond, gdzie połowę włosów miałam w sumie martwych i już nie do użytku, niewiele się dało z nimi zrobić. I byłam wtedy taka mega mocno skołowana, bo nagle tu się pojawiły jakieś pojęcia, jakieś włosy wysokoporowate, średnioporowate. Nagle pojawiło się jakieś proteiny, emolienty, humektanty, sprawdzanie składów i tak dalej. Dlatego postanowiłam dla Was nagrać ten film, bo wiem, że na początku jest ciężko, a myślę, że takim punktem wyjściowym, żeby zacząć taką świadomą pielęgnację włosów, jest sprawdzenie, jaki się ma właśnie włos. Czy ma się włosy niskoporowate, średnioporowate czy wysokoporowate. Uważam, że to bardzo może pomóc i dzięki poznaniu tak naprawdę tej porowatości Waszych włosów możecie się dowiedzieć, jaki typ włosów macie i jak dobrać odpowiednią pielęgnację. Dlatego w tym filmie chciałabym Wam po kolei powiedzieć o każdej z tych porowatości, czym się charakteryzuje i wskazać Wam takie moje wskazówki na początek, które mogą być może Wam pomóc być takim punktem wyjściowym, od którego możecie zacząć Waszą świadomą pielęgnację. Także zapraszam. Włosy niskoporowate, czyli jakie? Czyli włosy, które były moimi włosami wymarzonymi, kiedy byłam młodsza, bo takie włosy ma moja mama. Włosy, które zazwyczaj są gładkie, raczej się nie puszą, nie elektryzują, chyba że sporadycznie albo kiedy się je przeproteinuje, ale raczej wyglądają po prostu dobrze. Nie trzeba wiele na nie nakładać. To są włosy, które szybko się obciążają. Jeśli przesadzicie z odżywką, z maską, no to bardzo szybko włosy mogą być przyklapnięte, mogą Wam się zrobić stronki. Te włosy są bardzo oporne na stylizację, czyli możecie je prostować na lokówkę, na prostownicę naturalnymi metodami, a one i tak będą wracać do tego stanu początkowego, bo będą bardzo oporne. Można je też poznać po tym, że na przykład będzie wilgoć na zewnątrz, będzie padał deszcz, wy wyjdziecie i nadal będziecie się cieszyć ładnymi włosami, bez żadnego puszenia, elektryzowania. To samo kiedy jest sucho jak na Saharze, wychodzicie i waszym włosom nic nie jest.
Jeśli chodzi o włosy niskoporowate, to są włosy, które bardzo łatwo jest obciążyć. Więc tutaj taka moja sugestia, bo wiem, że dużo osób poleca, w tym ja, metodę OMO na przykład, ale przy włosach niskoporowatych takie mycie odżywka, mycie odżywka, to może być za dużo i może obciążyć Wasze włosy, więc musicie mieć tego świadomość. Ja myślę, że przy takich włosach niskoporowatych powinny się sprawdzić metody MO, czyli standardowe mycie odżywka, OM, czyli odżywka mycie, żeby tych włosów za bardzo nie obciążać. Wszelakie odżywki, maski nakładałabym od ucha też, żeby, broń Boże, nie przetłuszczać i nie wpływać na tą produkcję zwiększonego sebum u skóry głowy. Nie przesadzałabym z proteinami. Proteiny to są takie substancje, które uzupełniają ubytki we włosach. I szczególnie na początku, kiedy jeszcze się nie ma takiej wiedzy, nie sprawdza się składów kosmetyków, to okazuje się, że proteiny są w prawie każdej waszej odżywce w domu, w prawie każdym szamponie, a wasze włosy mogą tego po prostu nie potrzebować i przez takie przeproteinowanie włosów okaże się, że wasze włosy zaczną się puszyć, mimo że tak naprawdę wcale nie mają do tego skłonności i może Wam to poważnie zaszkodzić. Więc zaczęłabym też od tego właśnie, żeby sprawdzić te składy waszych szamponów, odżywek, które macie w domu i uważać na proteiny. Warto też zwrócić uwagę na czas trzymania odżywek i masek na włosach, bo często jest tak, że włosy niskoporowate wcale nie lubią, żeby trzymać na nich bardzo długo maski i odżywki, bo może to je bardzo obciążyć. Więc jeżeli widzicie, że mnóstwo osób poleca, tak, trzymajcie odżywkę na pół godziny, na godzinę, to musicie mieć świadomość, że dla jednych włosów to będzie świetne, ale w przypadku włosów niskoporowatych może Wam to bardziej zaszkodzić niż pomóc. Oczywiście różne są włosy, różne są możliwości, musicie to przetestować, ale jednak może być tak, że to będzie za dużo. Ja też myślę, że w przypadku włosów niskoporowatych nie trzeba się bać silnego szamponu z silnym detergentem, dlatego że takie włosy zazwyczaj potrzebują większej ilości tego oczyszczania, trzeba oczyszczać włosy częściej, więc jeżeli też tutaj pooglądacie jakieś filmy, jakieś poczytacie blogi w internecie, okaże się, że nagle musicie używać tylko delikatnych szamponów, no to też może być dla Was masakra. Więc tak od razu bym się nie wyrzekała tych szamponów ze SLS-ami, czyli z tymi silnymi detergentami, bo myślę, że takie włosy mogą ich potrzebować.
Włosy średnioporowate, czyli włosy najczęściej takie określane jako takie normalne, które się owszem przetłuszczają, ale nie aż tak często. To są włosy, które najczęściej, jeśli macie problem, żeby określić, jaką macie porowatość, to możecie mieć właśnie włosy średnioporowate. To mogą być włosy i proste, i włosy kręcone. To są włosy, które bardziej się puszą i elektryzują. Może nie tak notorycznie, że bardzo często, ale zdarza im się i szczególnie jeżeli jest na przykład wilgoć na zewnątrz, to wtedy włosy się puszą. To też właśnie charakteryzuje włosy średnioporowate. To są włosy podatne na stylizację, które jak je zakręcicie czy wyprostujecie, to zostaną po prostu zazwyczaj w takiej formie, więc można z nimi robić cudawianki. Te włosy przez złą pielęgnację bywają suche i niesforne, ale stosunkowo przy dobraniu takiej odpowiedniej pielęgnacji wszystko można naprawić. Więc jak dbać o takie włosy średnioporowate? Tutaj sprawdzą się różne metody mycia, bo powinna się sprawdzić i metoda OMO, czyli ta odżywka, mycie odżywka. Powinna się sprawdzić metoda mycie odżywka, odżywka. Powinna się sprawdzić też metoda po prostu mycie odżywka. Można próbować już różne rzeczy. Z tymi włosami można eksperymentować, dlatego że te włosy często mają bardzo zróżnicowane potrzeby. Myjąc włosy średnioporowate, można rozcieńczać szampon z wodą, dlatego że te włosy się już tak często nie przetłuszczają jak włosy niskoporowate i wręcz byłoby to nawet wskazane. Bardzo lubię olejki silikony i tak naprawdę tutaj można próbować różnych rzeczy, dlatego że te włosy lubią i proteiny, i humektanty, i emolienty, lubią wszystko, co jest zawarte w szamponach i odżywkach. Oczywiście nie można też przesadzać, ale można mieć tutaj już bardziej bogatą pielęgnację i warto sprawdzić, co się może sprawdzić dla Waszych włosów. Tutaj jednej wytycznej nie ma, ale na pewno warto się zainteresować pielęgnacji poświęconej włosom średnioporowatym, żeby właśnie i nie przesadzić, i za bardzo ich nie obciążyć, ale też żeby je odpowiednio odżywić, nawilżyć i poprawić ich wygląd. Włosy wysokoporowate, czyli włosy, jakie mam ja. Teraz może nie widać, ale naturalnie są to włosy, które się łamią, puszą, są z natury suche i nad którymi w ogóle ciężko zapanować. Często włosy kręcone, farbowane, zniszczone jakimiś zabiegami chemicznymi. Pogoda ma na nie ogromny wpływ. Po deszczu będą się puszyć i w ogóle będzie ich tyle. Jak jest sucho, to też będą bardzo suche. Są też podatne na stylizację, można też je kręcić, prostować, a one prawdopodobnie się temu poddadzą.
Ale mimo wszystko będzie się mógł pojawiać puch. Końcówki takich włosów bardzo łatwo się rozdwajają i to są włosy, które łatwo rozpoznać po tym, że jeżeli nałożycie na nie jakąś maskę, odżywkę, minie parę minut, a Wasze włosy dosłownie ją wypiją, jak wampir, nic nie zostanie na tych włosach. To właśnie też są włosy wysokoporowate. One uwielbiają duże ilości kosmetyku, potrzebują tego i potem można je zidentyfikować. Jeśli chodzi o włosy wysokoporowate, to to są włosy, które mają bardzo duże potrzeby. Tutaj się sprawdzą przeróżne metody mycia, chociaż ja osobiście uważam, że dla włosów wysokoporowatych idealna jest właśnie metoda OMO, czyli odżywka, mycie, odżywka, dlatego że te włosy mają duże potrzeby, ciężko je obciążyć i przeciążyć, więc można sobie pozwolić na więcej. Trzeba uważać, moim zdaniem też, żeby nie przesadzać z humektantami, bo jeżeli przesadzimy z humektantami, humektanty to są takie substancje nawilżające, to włosy będą się puszyć nadmiernie i trzeba też uważać na pogodę. Jak jest bardzo zimno i bardzo ciepło, to humektanty też nie są wskazane, bo mogą bardziej zaszkodzić niż pomóc. Włosy wysokoporowate trzeba często podcinać i duże znaczenie ma tutaj świadoma pielęgnacja i sprawdzanie tego składu tych kosmetyków, dlatego że tutaj już trzeba panować nad tą równowagą, żeby było tyle samo protein, co emolientów i humektantów, żeby to wszystko miało taki balans. No i włosy wysokoporowate z reguły też bardzo się lubią z emolientami, bo emolienty mają takie właściwości, że zamykają łuskę włosa, wygładzają, powodują, że włosy się mniej puszą, więc wskazane tutaj jest jak najbardziej zaopatrzenie się w jakąś dobrą maskę czy odżywkę emolientową, która będzie Wam towarzyszyć. Ja bardzo Wam polecam olejować włosy wysokoporowate. Mi bardzo to pomogło. Można olejować na sucho, można olejować na podkładzie, czyli z jakąś odżywką humektantową, ale jest to coś, co zmieniło moje włosy zdecydowanie przy regularnym stosowaniu. No i tak naprawdę, kochani, to by było na tyle na dzisiejszy filmik. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że dzięki mnie ktoś może się zainteresuje troszeczkę taką pielęgnacją pod porowatość włosów. Bardzo Wam dziękuję, jeśli oglądaliście mnie do końca. Zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, do zostawienia jakiegoś komentarza, jakiejś łapki w górę. Bardzo mnie to motywuje. Dajcie znać, czy Wy macie jakąś taką pielęgnację pod porowatość włosów, czy wiecie w ogóle, jaki macie typ włosa. Jestem bardzo ciekawa. No i na dzisiaj przesyłam Wam buziaki, trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!